Dzień dobry, Nicolas Jackson w Chelsea. Jaki to piłkarz? Ile potrafi? W jaki sposób gra? Co może dać zespołowi The Blues? O tym będzie ten odcinek. Przyzwyczaiłem się już, że kiedy nagrywam odcinki na temat piłkarzy, którzy kosztują kilkadziesiąt milionów euro i kiedy mówię tutaj o transferach z tak poukładanych klubów jak Villarreal do tak wielkich klubów jak Chelsea, to w większości przypadków nie trzeba piłkarza przedstawiać, tylko bardziej powiedzieć nieco więcej o jego na przykład aktualnej formie, jak ten piłkarz wygląda teraz, co może zaoferować. Natomiast generalnie to są piłkarze raczej znani szerszej publiczności. Nie trzeba być jakimś szczególnym freakiem na przykład, żeby znać Mateo Kovacicza, który opuszcza Chelsea i przenosi się do Manchesteru City. Natomiast Nicolas Jackson to jest tak naprawdę takie odkrycie ostatnich dni, jeśli chodzi o futbol światowy. Więc przedstawmy może na początku te konkretne informacje na temat tego piłkarza. Mówimy tutaj o zawodniku z rocznika 2001. Mówimy tutaj o wysokim napastniku, 1,88 m, reprezentancie Senegalu, który wybił się w ostatnim sezonie w barwach Villarrealu. To oczywiście nie jest tak, że ostatni sezon był sezonem debiutanckim dla Nicolasa Jacksona, natomiast ostatni sezon był sezonem eksplozji właśnie dla tego zawodnika. A żeby być precyzyjnym, końcówka ostatniego sezonu to był prawdziwy czas eksplozji Nicolasa Jacksona i był taki moment, taki wycinek poprzedniego sezonu, kiedy można było nawet mówić o Nicolasie Jacksonie w kontekście najlepszych napastników w Europie. Bardzo krótki to był wycinek, ale wtedy rzeczywiście Nicolas Jackson wykręcał liczby nieprawdopodobne. A więc jeśli chodzi o ten poprzedni sezon Nicolasa Jacksona, to jest 26 meczów i 12 goli w lidze plus 4 asysty. Natomiast jeśli spojrzymy sobie na to, kiedy Nicolas Jackson strzelał te gole, to były tak: dwie bramki jesienią z Valladolid i Almerią, klasa rywala wątpliwa. Potem Senegalczyk stracił 8 ligowych meczów z powodu kontuzji, więc nie miał okazji, żeby podreperować te swoje statystyki. Aż w 8 ostatnich kolejkach ligowych strzelił 9 goli z 12 celnych strzałów. I te ostatnie kolejki ligowe to był niesamowity czas Nicolasa Jacksona. Co strzelał, to wpadało. Nieprawdopodobna skuteczność i było to szokujące o tyle, że do pewnego momentu Nicolas Jackson mnie osobiście kojarzył się z Iñakim Williamsem, czyli takim napastnikiem, który lubi wyjść na wolne pole, wykorzystać swoją szybkość, warunki fizyczne, taką moc, eksplozywność, natomiast który w sytuacjach sam na sam niekiedy głupiał. I kiedy na przykład Unai Emery, były trener Villarrealu, regularnie stawiał na tego piłkarza Emery, który także widział go podobno w Aston Villi, to zdarzało się sporo takich spotkań, przy których naprawdę można było się łapać za głowę, jak on tego nie wykorzystuje. No kolejna szansa, niech on wreszcie strzeli tego gola, natomiast Emery konsekwentnie na niego stawiał, więc dzisiaj tak naprawdę czas zweryfikował pozytywnie to, co wtedy robił Unai Emery. Od samego początku przygody Quique Setiena z kolei z Villarrealem Można było odnieść wrażenie, że Nicolas Jackson nie będzie jego ulubieńcem, że Quique Setien raczej oczekuje od napastnika nieco innej gry niż właśnie to wykorzystanie warunków fizycznych, wyjście na wolne pole i szybkość, że Quique Setien bardziej oczekuje takiego, wiecie, wyrafinowanego piłkarza, ale Gerard Moreno, czyli podniesiona głowa, rozgrywanie, prostopadły pasik, bardzo duża elegancja w graniu. Wiadomo, Quique Setien. Natomiast okazało się, że Nicolas Jackson zaczął grać na początku tak dobrze, a później tak spektakularnie, że nie było w zasadzie wyjścia. I Nicolas Jackson, jak przewidział sam Quique Setien, stał się, mówiąc w cudzysłowie, takim dodatkowym zimowym transferem Villarrealu, ponieważ bardzo wiele wskazywało na to, że ten piłkarz opuści Villarreal już w zimowym oknie transferowym. Wtedy mówiło się sporo o zainteresowaniu Southampton, które chciało początkowo wypożyczyć go na pół roku z opcją. Villarreal oczekiwał 20 kilku milionów euro i sporo mówiło się także o zainteresowaniu Bournemouth, które było również zainteresowane Arnautem Danjumą, czyli kolejnym z napastników właśnie Villarrealu. Natomiast ten transfer wysypał się przez problem z udem Nicolasa Jacksona na testach medycznych. On tam miał przyjść za 20 kilka milionów euro, natomiast Bournemouth też potrzebowało piłkarza na teraz i nie mogli czekać. Swoją drogą, gdyby wtedy Bournemouth kupiło Nicolasa Jacksona, no to powiedzielibyśmy, że kupują kota w worku, że kupują w zasadzie wyłącznie potencjał, bo do tego momentu Nicolas Jackson po prostu nie strzelał regularnie goli. To nie był jeszcze taki napastnik, jakiego widzimy właśnie w tym momencie. Więc tak naprawdę ta końcówka sezonu wywindowała Nicolasa Jacksona na nieprawdopodobny poziom. Ale czy on będzie w stanie to utrzymać? Czy to będzie coś więcej niż One Season Wonder? W zasadzie tutaj trzeba powiedzieć o bohaterze jednej rundy, a w zasadzie końcówce rundy. No właśnie to jest zasadne pytanie, ponieważ jeśli spojrzymy sobie na całą karierę Nicolasa Jacksona, to ten piłkarz debiutował jeszcze w poprzednim sezonie w barwach Villarrealu. Wtedy rozegrał 110 minut w lidze bez gola. Wcześniej występował także w drugoligowym Mirandes, czyli w takiej ekipie, która potrafi świetnie przygotowywać piłkarzy do Primera División. I tam też, mimo że podobno pozostawił po sobie kapitalne wrażenie, bo wszyscy mówią, że to jest świetny profesjonalista, no to też nie imponował skutecznością. Mianowicie w sezonie 20-21 w barwach drugoligowego Mirandes Nicolas Jackson rozegrał 704 minuty, strzelając jednego gola i notując jedną asystę. Z kolei w sezonie 21-22 występując w rezerwach Villarrealu na poziomie trzecim rozgrywkowym strzelił 5 goli w lidze plus 2 w barażach i do tego 8 asyst, czyli oczywiście liczby znamionujące talentu Nicolasa Jacksona, ale też nie jakiś talent niebywały, tak naprawdę biorąc pod uwagę to, co prezentował na początku swojej przygody z Primera División. Przede wszystkim, jakim piłkarzem jest Nicolas Jackson? Zerkam tutaj w dół, bo mam przygotowanych sporo informacji, które pewnie zainteresują kibiców Chelsea. Da się znaleźć sporo takich artykułów obecnie, na przykład w brytyjskich mediach, które bazują troszkę na tym, jakim piłkarzem był Nicolas Jackson, kiedy jeszcze był dzieciakiem. I sporo się mówi o tym, że to jest taki Senegalski Neymar, chociażby bazując na takich informacjach, że Nicolas Jackson jest jednym z tych piłkarzy w Europie, którzy zdobyli najwięcej bramek po rajdach i to rzeczywiście się zgadza. Natomiast jeśli spojrzycie sobie na mapę pozycji Nicolasa Jacksona, tutaj ze StatsBomb, to widzimy piłkarza, który jednak zdecydowanie najwięcej czasu spędza na pozycjach napastnika, albo tego centralnego, albo tego grającego bliżej lewej strony. Więc rzeczywiście Nicolas Jackson jest piłkarzem, który potrafi podciągnąć z piłką ładnych kilkanaście metrów. To jest piłkarz, który potrafi dryblować, natomiast ten dribbling na pewno nie jest tak estetyczny jak w przypadku Neymara. On jest nastawiony po prostu na efekt, natomiast mapa pozycji pokazuje, że to w tym momencie jest zdecydowanie bardziej napastnik niż Neymar. Dlatego kiedy ja po raz pierwszy usłyszałem o tych porównaniach Nicolasa Jacksona do Neymara, to szczerze mówiąc złapałem się za głowę, ponieważ Nicolas Jackson to jest piłkarz, który najlepiej czuje się w polu karnym jednak i potrafi podciągnąć z piłką, ale jednak najlepiej czuje się z piłką w polu karnym i gole strzela z pola karnego. Zresztą zwróćcie uwagę także ze StatsBomb na mapę strzałów Nicolasa Jacksona i tutaj widzimy, że niemal wszystkie strzały oddaje z pola karnego i te strzały wysokojakościowe to są też głównie te uderzenia właśnie z obrębu pola karnego. Jeżeli zestawimy sobie Nicolasa Jacksona z kolei ze średnią ligową, czyli ten zestaw, który najczęściej lubię tutaj pokazywać, czyli gdzie piłkarz gra, w jaki sposób strzela, jeśli chodzi o piłkarzy ofensywnych, ale też jak wypada na tle średniej ligowej, żebyście mogli sobie, zwłaszcza ci kibice, którzy nie oglądali Jacksona w barwach Villarrealu, wyobrazić, jak ten piłkarz gra, no to zwróćmy uwagę właśnie na porównanie Nicolasa Jacksona ze średnią ligową. Tutaj widzimy, że długość rajdów w przypadku tego piłkarza może robić wrażenie. Jeśli chodzi o pressing, troszkę poniżej średniej ligowej. Bardzo wysoka jakość strzału i tutaj Nicolas Jackson zanotował nieprawdopodobny postęp. Celność tych strzałów też tutaj stoi na wysokim poziomie. Jeśli chodzi o dryblingi, jeśli chodzi o udane dryblingi, jeśli chodzi o kluczowe podania, troszkę powyżej przeciętnej. Jeśli chodzi o grę w defensywie, wygląda to tak sobie. Natomiast jeśli chodzi o pojedynki powietrzne, to jest, myślę, dość cenna informacja. Mówimy tutaj o piłkarzu, który wygrywa ich bardzo niewiele i moim zdaniem to jest jeden z tych elementów, które Nicolas Jackson będzie musiał dodać do swojej gry na pewno w Premier League. To znaczy, jeśli mówimy o napastniku, który jest wysoki, jest silny, ma 1,88 m, no to wypadałoby, żeby raz na jakiś czas strzelił jakiegoś gola głową, a Nicolas Jackson po prostu tego nie robi. Ja mam sporo wątpliwości, jeśli chodzi o tego piłkarza, bo tak naprawdę on podkręcił te swoje statystyki w sposób nieprawdopodobny w końcówce właśnie tego sezonu, kiedy imponował przede wszystkim niebywałą skutecznością i niebywałym zachowaniem w sytuacjach sam na sam. I jeśli zestawimy sobie wskaźnik expected goals w stosunku do zdobytych bramek, Nicolas Jackson jest na plusie, jeśli chodzi o 4 bramki. To jest fenomenalny wynik. To jest drugi wynik ostatniego sezonu Primera División. Lepszy od Nicolasa Jacksona jest jedynie Gabri Veiga, który wykręcił 5, 4, 9 takich trafień. Zwykle w przypadku napastników bywa tak, że mówimy o takiej sinusoidzie, to znaczy jeśli w którymś momencie wykorzystujesz wszystko, to później przyjdzie taki słabszy moment, kiedy tego wykorzystywania będzie troszkę mniej. Ja tego nie życzę Nicolasowi Jacksonowi, natomiast zwracam uwagę na to, że byłbym ostrożny w przypadku tego piłkarza, bo tak jak mówię, on ma gigantyczne możliwości fizyczne, technicznie też się podszkolił, ale nie uważam, żeby to był jeszcze gotowy produkt. Czyli jeśli chodzi na pewno o grę w defensywie, trafiasz do Premier League, musisz grać lepiej niż to, co Jackson prezentował w Villarrealu. Jeśli chodzi o grę głową, to jest na pewno do poprawy, także jeśli chodzi o funkcjonowanie w ataku pozycyjnym. Natomiast w końcówce tego sezonu Nicolas Jackson wyszlifował te swoje statystyki do tego poziomu, że jeśli chodzi o gole na 90 minut w ostatnim sezonie Primera División, lepsi od niego byli jedynie Karim Benzema, a także Robert Lewandowski, co oznacza, że Nicolas Jackson strzelał średnio 0,68 gola na 90 minut. To jest oczywiście kapitalny wynik. A jeśli chodzi o gole wyłączając rzuty karne na 90 minut w top 5 lig europejskich, Nicolas Jackson ma 9. miejsce w takiej tabeli na poziomie Harry'ego Kane'a czy Lautaro Martineza. Natomiast spośród młodych zawodników, no to wiadomo, są tacy piłkarze jak Haaland, są tacy piłkarze jak Osimhen, natomiast Nicolas Jackson znajduje się bardzo wysoko. Swoją drogą jest to jakiś paradoks, że mówimy o piłkarzu, który zalicza naprawdę sporo rajdów z piłką, a który jednak najlepiej czuje się w polu karnym i nie zdobywa wiele bramek po uderzeniach z dystansu, bo to są takie statystyki, które można powiedzieć, że nie do końca do siebie pasują. I w przypadku Nicolasa Jacksona sporo tych goli, które on strzela, to są też bramki zdobywane właśnie z niewielkiej odległości, no ale też trzeba umieć tam się znaleźć, trzeba mieć właśnie ten instynkt, więc w żaden sposób nie chcę tutaj tego piłkarza deprecjonować, ale podkreślam, nie uważam, żeby ten zawodnik wyjeżdżał jako gotowy produkt, natomiast jeśli Villarreal ma opcję zarobienia na tym zawodniku kilkudziesięciu milionów euro, no to FFP się kłania, to po pierwsze, po drugie, no żal nie skorzystać. Quique Setien, czyli człowiek, który przekonał się do Nicolasa Jacksona, powiedział też, że to jest taki napastnik, który bardzo ułatwia życie drugiej linii, ponieważ obrońcy rywala nie muszą cały czas skupiać się na przykład na twoich pomocnikach, a Villarreal często był taką drużyną, która grała bez typowej dziewiątki, bez typowego napastnika, na przykład w roli fałszywej dziewiątki występował Giovanni Lo Celso i też trzeba powiedzieć to wprost, że Nicolas Jackson wykorzystał kontuzję innych piłkarzy, między innymi Gerarda Moreno, ale także różne problemy zdrowotne Jose Luisa Moralesa, więc tak naprawdę on w pewnym momencie stał się jedynym napastnikiem Villarrealu, mimo że nie jest jeszcze taką powiedzmy typową klasyczną dziewiątką, to on po prostu był jedynym napastnikiem tego zespołu i to był napastnik, który potrafi właśnie nękać rywali tym wbieganiem za linię obrony, tym ciągłym urywaniem się właśnie od krycia, wychodzeniem na wolne pole. Moim zdaniem to jest piłkarz, który świetnie wykorzystał końcówkę tego czasu w Villarrealu, natomiast który zdecydowanie bardziej pasowałby nawet do ekipy, która bazuje na takim bardzo szybkim przejściu z obrony do ataku. Villarreal bywał taką drużyną, natomiast moim zdaniem on bywał taką drużyną dzięki temu, że miał takiego napastnika właśnie jak Nicolas Jackson, to znaczy on to po prostu uniemożliwiał. I tak jak Quique Setien jeszcze jakiś czas temu nie należał do jakichś wielkich fanów właśnie senegalskiego napastnika, tak już w końcówce przyznawał, że troszkę to jest przykre, że za chwilkę tego zawodnika stracimy. No ale skoro wjeżdża kasa z Premier League, no to sytuacja staje się jasna. Nicolas Jackson na pewno jest piłkarzem, który tutaj uwiarygadnia Villarreal, jeśli chodzi o budowanie zawodników, bo dla mnie w tym aspekcie mówimy o jednym z najlepszych klubów w Hiszpanii. Wielu piłkarzy Villarrealu nie chce oczywiście opuszczać tego klubu w ogóle, jak na przykład Manu Trigueros, Bruno Soriano, wcześniej Marcos Senna czy Pau Torres, który chyba jednak już będzie chciał teraz odejść po wielu, wielu latach. Natomiast Nicolas Jackson <laughs> jednak jest Senegalczykiem i on nie urodził się w Castellón po to, żeby aż tak się identyfikować właśnie z tym klubem. Natomiast on trafił do Akademii Villarrealu w wieku 17 lat i on też przyznawał sam, że nigdy nie był szkolony w takiej typowej akademii piłkarskiej. To znaczy on nie ma tego typowego szlifu akademii. To jest piłkarz właśnie bardziej szkolony, mówiąc w cudzysłowie, na ulicy i bazujący na swoich możliwościach fizycznych i na instynkcie, niż na takim typowym wyszkoleniu właśnie z kantery. I moim zdaniem fakt, że taki zawodnik o takiej charakterystyce przebił się akurat w Villarrealu, czyli klubie o takiej filozofii, czyli klubie, który po pierwsze potrafi wprowadzać wielu młodych zawodników, to raz, a który bazuje właśnie też na takim szkoleniu bardziej a la La Masia i tutaj przebił się ten Nicolas Jackson, to naprawdę świetnie o nim świadczy. W przypadku Nicolasa Jacksona da się zauważyć też spore podobieństwo do Samu Chukwueze, o którym trenerzy w Villarrealu mówili jakiś czas temu, że to był zawodnik, który najszybciej przeskakiwał wszystkie szczeble właśnie w Akademii Villarrealu, a tam jest drużyna C, drużyna B, można odejść gdzieś na wypożyczenie. W przypadku Nicolasa Jacksona, kiedy oni zobaczyli, że mają do czynienia pod pewnymi względami z wyjątkowym piłkarzem, szybko przekonali się, że ten styl, że ten w zasadzie tę jego drogę trzeba przyspieszyć. I on początkowo miał trafić właśnie do zespołu Villarreal C, występującego w Tercera División, natomiast szybko wypożyczyli go właśnie do Segunda. Było to Mirandes, były rezerwy Villarrealu, później przeskoczył do Primera. Ten przeskok na początku był brutalny, na początku wyglądał słabo, na takiego piłkarza absolutnie jeszcze nieoszlifowanego, natomiast jak już odpalił, no to także nie było czego zbierać. A to, że on tak szybko przeszedł te wszystkie szczeble i że przekonał do siebie Unaia Emery'ego, który miał być zachwycony jego charakterem, ale także koniec końców Quique Setiena i tych wszystkich szkoleniowców także w Akademii Villarrealu po drodze, świadczy o tym, że mówimy po prostu o profesjonaliście. Dlatego koniec końców uważam, że Chelsea pozyskuje takiego piłkarza, który mocno wywindował swoją wartość w końcówce ostatniego sezonu, że w końcówce tego sezonu wyglądał po prostu niesamowicie. Natomiast piłkarza, którego naprawdę trzeba jeszcze oszlifować. Ja wierzę, patrząc na Nicolasa Jacksona, właśnie końcówkę ostatniego sezonu Primera División, że to naprawdę może być piłkarz, który zrobi wielką karierę, bo ma bardzo wiele atutów, które każą mi tak sądzić, to znaczy skuteczność, to znaczy jakość tego strzału, to znaczy chęć do rozwoju, bo rzeczywiście po nim od razu widać ten rozwój, warunki fizyczne, szybkość, głowa. No i te rajdy z piłką. Jak on będzie wyglądał w Chelsea? Trudno mi jest to ocenić. Wiadomo, że Chelsea to jest klub, który wyjątkowo potrzebuje typowego napastnika. Chelsea jest klubem, który wyjątkowo potrzebuje po prostu kogoś, kto tam wejdzie i zagwarantuje te bramki. Czy Nicolas Jackson stanie się kimś takim od początku? Logika każe sądzić, że nie. No ale być może okaże się, że ten piłkarz Paradoksalnie właśnie do Premier League albo do takiego zespołu jak Chelsea Mauricio Pochettino będzie pasował właśnie bardziej niż do Villarrealu, do którego teoretycznie bardziej pasuje właśnie taki napastnik jak Gerard Moreno. Dlatego ja nie wykluczam właśnie takiego scenariusza. Natomiast dla mnie to jest jeden z tych najbardziej zagadkowych piłkarzy do śledzenia właśnie w kolejnym sezonie, bo naprawdę, tak jak w przypadku wielu piłkarzy, mniej więcej wiesz, czego się spodziewać. Real ściąga Joselu, wiesz, czego się spodziewać. Jakiś klub, nie wiem, ściąga Alvaro Morata, wiesz, czego się spodziewać. Tutaj nie do końca wiadomo, no bo mówimy o piłkarzu, który na tym absolutnie topowym poziomie grał bardzo krótko. Bardzo krótko, to znaczy w ostatnich tak naprawdę 10 kolejkach sezonu Primera División. To jest mega krótki okres. Ale Chelsea jest klubem, którego najskuteczniejsi piłkarze w ostatnim sezonie Premier League to byli Kai Havertz 7 goli, Raheem Sterling 6 bramek i João Felix 4 trafienia. Ja nie zmieniam zdania, że Chelsea potrzebuje po prostu klasowego napastnika. Wielu klasowych napastników od tego klubu już tak historycznie się odbijało. Nicolas Jackson jeszcze klasycznym napastnikiem nie jest, ale wbrew tym wszystkim informacjom, które się pojawiają, tym porównaniom do Neymara i tak dalej, ja uważam, że to jest zdecydowanie bardziej napastnik niż skrzydłowy. Napastnik bazujący na rajdzie, też na prowadzeniu piłki, ale bardziej napastnik niż skrzydłowy, chcę to podkreślić właśnie po raz kolejny. Naprawdę dla mnie to jest zagadka. Bardzo duży znak zapytania. Co osiągnie ten Nicolas Jackson w Premier League? Myślę, że odpowiedzi na to nie zna ani Quique Setien, ani Unai Emery. Ale Chelsea ma środki, Chelsea ma możliwość wykorzystania tej kasy, którą zarobiła także w tym momencie od Saudyjczyków, więc żal nie skorzystać. I to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Czekam na Wasze opinie na temat Nicolasa Jacksona. Czy jesteście optymistami, czy jesteście pesymistami, czy to będzie rzeczywiście one season wonder, a być może narodziła się prawdziwa gwiazda afrykańskiej piłki. Dajcie znać, jak Wy to widzicie. Czy to będzie Drogba, Diego Costa, Romelu Lukaku, a może David Datro Fofana. Kto to będzie? Czekam na Wasze opinie. Dziękuję i miłego dnia.